Witam wszystkich. Artanis we własnej osobie. Słuchajcie, dwa modele zdalnie sterowane. M X S, F M S-a i drugi model W A Models Extra. Tak to wygląda. I za chwilę jednym z nich na pewno będę latał, mianowicie zielonym. Jeśli ulegnie uszkodzeniu, to mam, mam model zapasowy. Zanim zaczniemy, słuchajcie, najważniejsza rzecz to oczywiście wyważenie modelu. Będę też kładł kamerę na jednym z tych modeli w pewnym momencie. No i oczywiście checklista pełna. Tutaj nie ma zmiłuj, to jest prawdziwy samolot. Tutaj jakikolwiek błąd, to niestety będzie, będę zbierał styropian z ziemi i wydłubywał baterię. <clears throat> Więc trzeba sprawdzić lotki, stery, całe ustarzenie pionowe, poziome, plus lotki, czy wszystko działa, silnik, czy się prawidłowo kręci, czy się regulator za bardzo nie grzeje, czy gdzieś nie dotyka śmigło, bo czasami coś się przykrzywi i tak dalej, i tak dalej. Dobra, teraz tylko muszę jeszcze zrobić udostępnienie tego filmu. Dobra, check-in jest zrobiony. Chodzi o, oczywiście o przepisy też względem, <clears throat> względy bezpieczeństwa. Kurczę, niemożliwe, ten Shadowban jest naprawdę wredny. Taki mega stream z takimi ciekawymi rzeczami, nie ma nikogo. Szok. To jest złośliwość YouTube'a, ale spokojnie, to minie, a filmik na kanale zostanie na zawsze. Dobra, teraz muszę się znaleźć. O jest, super, udało się. Dobra. Ale ja, ja widzę to w czasie rzeczywistym na innym telefonie. Kurde, nieźle to działa. Sam jestem zaskoczony. Do Facebooka. Okej, opublikuj. Ja jeszcze wam tu kilka zbliżeń zrobię na modele. Jak to wygląda. Udostępnij. I koledze obiecałem, że wyślę, ale to już prześlę w inną, inny sposób. Dobra. Teraz muszę wejść na Face'a i to powrzucać. Dobra, czyli teraz muszę zmienić kanał. Włączyć o, tutaj transmisję. Jest dobrze. Jeszcze obiecałem tutaj.
No może telefon nie wyświetla widzów, też tak może być. Dobra. Jedziemy jeszcze tutaj na grupę. Czekajcie, muszę na chwilę poustawić telefon. No dobra, słuchajcie, możemy zaczynać. Będę musiał teraz uzbroić, to też chwilę czasu zajmie. Muszę teraz jak kamerę ustawić, żebyście mogli wszystko widzieć i żeby to fajnie było transmitowane. O, myślę, to będzie dobrze widać? Nie, to jest trochę słabo. O, o tu, o, tu widzicie zdecydowanie lepiej. Tylko że ja będę musiał teraz przestawić model, żebyście coś widzieli. Albo w ogóle ustawię to w ten sposób. O, teraz jest, teraz jest dobrze. Widzicie też trochę nieba. Będziecie widać podejście do lądowania. Tym modelem będziemy teraz latać. To jest M X S od F M S-a. Także muszę go teraz uzbroić w baterię. Także tak to wygląda. Tutaj mamy odbiornik, który zbiera moje polecenia z radia. Radio też za chwilę pokażę. Tu się przykleja baterię i bardzo ważne, żeby środek ciężkości finalnie wyszedł mniej więcej na jednej trzeciej długości od krawędzi skrzydła. To chwilę zajmie.
Dobra, tu mamy radio. Teraz wszystko zobaczycie. To jest radio. Standardowo gaz, ster kierunku, lotki i ster wysokości. Przy podłączeniu baterii zawsze należy trzymać śmigło albo je zablokować przynajmniej nogą. Jak jakimś cudem wejdzie na obroty, to naprawdę może być bardzo źle. Zanim złapiecie radio, może przelecieć przez kilka osób, jeśli ktoś jest w pobliżu, obserwator jakiś. Może się to bardzo źle skończyć. No i gdy model jest już uzbrojony, bateria jest już uzbrojona, warto cały czas trzymać śmigło, żeby jakimś cudem nie doszło do jakiegoś czegokolwiek i ono się nie zaczęło samo kręcić. I sprawdzamy, czy wyważenie, czy wyważenie jest prawidłowe. Jak widzicie, wyważenie jest praktycznie idealne. O, model balansuje tam, gdzie powinien balansować, bo tak samo zaraz będzie balansował na tych, w tym miejscu na w powietrzu, jak będzie leciał. Teraz możemy jeszcze zrobić engine test. Specjalnie go wezmę do ręki, chociaż to nie jest bezpieczne. I pokażę Wam, jak, jak to wygląda. Śmigło działa prawidłowo. Lotki działają prawidłowo. Ster wysokości działa prawidłowo. I ster kierunku również działa prawidłowo. Także model w tym momencie jest gotowy do lotu. Sprawdzamy, gdzie jest wiatr i startujemy pod wiatr, lądujemy pod wiatr. Szczególnie tym modelem, bo pamiętajcie, że dla niego wiatr rzędu dwadzieścia kilometrów na godzinę to jak sto kilometrów na godzinę dla prawdziwego samolotu. Aktualnie wiatru, aktualnie wiatr praktycznie zero. Nawet mogę stosować, startować, jak tylko mam na to ochotę. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno widzicie go na kamerze. Miejsce, gdzie będę lądował. Dobra, będziecie to wszystko widzieć. Słuchajcie, no to clear for takeoff. Na razie wyjmę. Albo to nam nie. Model jeszcze po tym, jak już będzie w powietrzu, będzie trzeba wytrymować, ponieważ on może troszeczkę krzywo latać. Niestety te, to miejsce do startu dla tego modelu nie jest najszczęśliwsze, bo łączenia w płytach niestety są, są sporych rozmiarów i przez to no jest jak jest.
Model jest gotowy do startu. Lecimy. Ale pięknie się lata. Dzisiaj jak nie wieje, powiem wam, <laughs> aż jestem zaskoczony. Ten model jak wieje, to potrafi nie być wcale taki przyjemny. Ma troszeczkę źle strymowany ogon, ale spokojnie, zaraz to poprawię. Myślę, że teraz go dobrze widzieliście. Akrobacji niestety wam nie pokażę za dobrej, bo musiałbym ten telefon trzymać jednocześnie. A jak będę go trzymał, to nie będę w stanie się skupić nad, nad akrobacją, więc jedno niestety wyklucza drugie, a jestem tutaj niestety sam. Jest jakichś dwóch panów na motorze. A teraz pokażę wam, jak wygląda prawidłowe lądowanie i za chwilę o nim trzy słowa opowiem. Teraz kangur. Więc zrobimy go around i podejście jeszcze jedno. Słuchajcie, najważniejsze to, co mówiłem, czy prawdziwy samolot, czy symulator, czy zdalnie sterowany model, nie ma żadnego znaczenia. Wszędzie zasada jest ta sama. Trzeba po prostu dobrze dobrać prędkość modelu do lądowania. Więc ja zmniejszam teraz obroty na, na tym. Nie wykonywać gwałtownych manewrów, bo to też bardzo mocno obni-, obniża prędkość lądowania. Przepraszam, szybkość. No i patrzcie, nie wiem, czy to widzicie, ale o, kangur. Dlaczego? No bo za troszeczkę za twardo przyziemiłem. Jeszcze raz spróbujemy. Chodzi o to, żeby w momencie przyziemienia ta prędkość była optymalna. No nie ma innych możliwości. Teraz może się uda. O, teraz idealnie. I widzieliście, perfekcyjne lądowanie bez, bez uszkodzenia podwozia. Ja tak ląduję zawsze. A dlaczego? No bo po prostu trzeba przestrzegać paru zasad fizyki. Tak ląduje każdy model. Na tej zasadzie ląduje każdy model zdalnie sterowany. Każdy samolot prawdziwy, każdy samolot w symulatorze, jeśli prawa fizyki są dobrze zaimplementowane. Teraz zaczęło mocno wiać. Teraz naprawdę mocno wieje. Dla modelu oczywiście mocno. Jak już rusza gałęzie, to znaczy, że wiatr jest naprawdę mocny. Ja generalnie jak widzę, że liście się ruszają, to idę latać. Ale jak widzę, że już gałęzie się ruszają, to już latać nie idę, bo to już parę razy byłem latać i da się, ale to, to jest, to jest kara, a nie przyjemność. To jest walka z wiatrem, tak jakbyście latali w prawdziwym samolotem w tornadzie, mniej więcej. I nieraz skończyło się crashem, w moim przypadku. Patrzcie, samolot prawie w miejscu stoi, tak wieje. A wam to spróbuję pokazać. Chwilowo naprawdę zerwał się dosyć mocny wiatr.
No mocno wieje, mocno wieje. Będzie chyba lekki crosswind w ogóle do lądowania. Tego nie lubię modelem akrobacyjnym. Ani w symulatorze, ani, ani, ani tego nie lubię. Każdym akrobatem się ciężko ląduje z bocznym wiatrem po prostu. Czy prawdziwym, czy zdalnie sterowanym, czy, czy w symulatorze. Generalnie samolotami, z przedni, gdzie przednie koła, koła, gdzie podwójne koła nazwijmy to, kurde, nie wiem jak to powiedzieć prawidłowo. Tam, gdzie się ląduje, mm, tam gdzie koło kierunkowe jest z tyłu, po prostu ląduje się ciężko. I lądowanie daleko za osią, za pasem, przepraszam. Podejście. Ale bouncy landing. Słuchajcie, poradnik zrobię chyba na symulatorze domowym. Kurczę, nie jestem w stanie kołować, tak wieje. Ogon, ogon zaciąga i po prostu obraca model. Jeśli ktoś latał, to wie, o co chodzi. Także tyle na dzisiaj. Może jakiś filmik zrobię z kamery GoPro, zamontuję sobie na samolocie. To zobaczycie go później na kanale, bo będę musiał to jeszcze wrzucić w program do obróbki grafiki i wiecie, trochę się pobawić. Także siema. Nawet nie wiem, jak zakończyć streama, bo, bo nie wiem, jak zakończyć streama. Kurczaki, gdzie to się naciska? Czy na pewno chcesz przerwać transmisję? Okej.